I'm a Trumpster, motherfucker.
No, I'm supposed to be dead. No, no such luck.
Ej, kto to jest?
I am older than sin, but somehow the only one left.
Wernicki? Czy to jest ten doktorek?
Because of Billy. He takes care of me.
Hmm.
He may think I'm his father. He certainly loves me, the poor idiot. Do you know what this symbol represents? It warns of a nanohazard. Microscopic machines. Technology we have had for decades but never mastered. Murkoff discovered in my research a workaround. Turning the cells in the human body into nanofactories.
Kurde.
It's the natural function of cells to produce molecules, but through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary. Mind over body. It was foolish and wrong to think we could control it. To use madmen to make something so strong. You have to stop him, to murder Billy. Turn off his life support, his anesthesia. You have to undo what I've done. No one can get out of this place while he lives. You must kill him.
Dobra, idziemy go zabić. Ach.
We achieved something like this in nineteen forty.
Mam nadzieję, że tym razem, jak już go zabijemy, będziemy mogli normalnie sobie wyjść. Nie, nie, ja nie będę patrzył. Kibel, super kibel. Ten gruby tam się wysrał. O Jezu, ej, to był dół! To był dół! No nie! Ja pierdzielę. Dobra, chociaż wiem, że on tam jest. Trzeba chyba przebiec od razu? Dobra. Szybko, szybko, uciekaj! On jest za mną!
O! Dobra. Dobra jest! Tutaj chyba nie może wejść. To było robione przeciwko niemu. Właśnie mógł w takich miejscach przechodzić. Weź? Notatka. Dzięki. Nic sobie przeczytamy. Teraz uciekniemy! Co to jest? Wow! O kurde. Oj, to nie to. Machina Wernickiego. Assembler komory zasilania molekuły prototypu. Niewiele pamiętam z artykułów o nanotechnologii, które czytałem nieuważnie i pewnie po pijaku. Nie ma wystarczającej wiedzy, by móc to zniszczyć, ale tu chodzi o Billy'ego, trzeba go znaleźć, zabić, zakończyć to! Ładne. Co ja muszę to teraz zrobić? A te drzwi się otworzyły. Klatka. Wyłącz! Wyłącz! Co? Bez sensu. System nie jest aktywowany. Właśnie jest aktywowany zresztą. Otwieraj. Co? Nie, teraz wiercą u góry. Chyba. Dobra. Serio. Czym to, czym to jest krew? Jest jakaś notatka ładna, fajna? Nie ma. Ej, ale to jakoś mi się nie podoba. No, no, wiedziałem. To jest ten Billy. Przecież. Billy Hobbs. Z dokumentacji medycznej Billy'ego wynika, że ma dwadzieścia trzy lata. To, co z niego zostało, wygląda na co najmniej pięćdziesiąt lat bestialskich okrucieństw. Zabicie go to akt miłosierdzia. Okej. Staramy się to zrobić. Dobra. To płuca Billy'ego Hopa. Jego wątroba, respirator, maszyneria wielkości boiska do piłki nożnej, która utrzymuje przy życiu obłąkanego. Pierdolić to wszystko, on musi umrzeć. Też się z tym zgadzam. Oj. Przydamy się tutaj solo. Yy. Nic nie ma.
Wetnij dopływ prądu do generatora. Z generatora. Okej. Czekamy. Gdzie jest duch? Ej, gdzie on jest? Słyszę, że gdzieś jest, ale nie wiem gdzie. Nie ma go tutaj nigdzie. Szybko, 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 szybko. Ja nie. Bo o, tam się coś świeci. Szybko! Biegnij! O nie. Schody. Ej, duch ma najłatwiej. O nie za mną! O nie, zgryź za mną! Szybko uciekajmy! O Boże! On nie dopadnie! Dobra, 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 skacz! W prawo! W lewo! W prawo, dobra! Ajajajajajajaj! Jezu, dobra! Szybko, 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 szybko. A, notatka. Uciekałem przed duchem, ale notatkę sobie zawsze wezmę. Nie, kurde, zawsze mi się to myli, to są dokumenty. Dobra. Wyłącz system awaryjny. Czekajcie. Jo, pierdzielę. Nawet nie znam twojego imienia, ale myślę o tobie tylko jeden z swoich... Dobra, nieważne, będę tego czytał. Bo tutaj na chwilę wszystkie otworzę. Tak dosłownie chwilę, bo wiem, że raczej to nikogo nie obchodzi. Oj. Co gra do kupienia jest na Steamie, jakbyście nie wiedzieli. Co? Taka... Aha, włączenie tego systemu to natychmiastowa śmierć pacjenta, czyli... Czyli dobrze, czyli musimy po prostu go zabić. Dobra. Słuchajcie, mam jeszcze jedno pytanie do was. Ktoś z was jest, już chyba pytałem na ostatnim odcinku. Ktoś z was zna się na... Yy, inaczej. Czy ktoś z was by został moim grafikiem? Że mi robił miniaturki do filmów, bo ja dosyć tego nie ogarniam, a... A chciałem takie profesjonalne, wiecie o co chodzi. O Jezu! Co się stało? No kurde, ja tu rozmawiam z widzami, a ty mi tu.
Zostaw mnie! Czekaj! To zamkniemy drzwi? Mam nadzieję, że dobrze zamknąłem. Szybko, szybko biegnij! I teraz się skapnąłem, że tam jest skrócił drogę. Dobra! Billy! Gin! Jest! Umarł. On ginie. Ej! Co? Duch! Już... Przecież on umiera. Też powinieneś umierać. Duchu! Ej! Kurde no! Puszczaj mnie! Puść mnie! No ja pierdzielę! Ucieknij! Uciekamy! To już jest prawie koniec gry! Koleś, ty musisz żyć! Ty musisz przetrwać! Proszę cię, to już nie jest daleko. To już nie jest naprawdę daleko. To już jest chwila. To już jest dosłownie chwila. Chwila, jesteś w domu. Nie, dobra, jeszcze musisz prowadzić auto, no ale kurde. Koleś. Proszę cię. Uciekniesz i będzie okej. Wiesz, że ja cię lubię. I chcę, żebyś przeżył. No to musisz iść szybciej. To jeszcze jakiś grubo podobny będzie szedł za tobą. Tak nie można. Drzwi. Oj! No, duch! On miał już nie żyć. Dobra, dobra. Dawaj, dawaj, dawaj! Ej! Co się stało? Ej, ale... Ej, ale o co chodzi? Ej, panowie!
You,
Teraz...
you have become the host.
Teraz ty tu rządzisz, ale...
Jesus, God, what is that thing? Get
Ej, Mateusz! Maciej! Nie wiem! Zabił ich! To był duch! Posłuchajcie ich krzyki. Go się nie da zabić. W taki sposób chyba. Cóż, jest koniec gry. Serio, zabili nas na koniec. Czyli ca cała gra na marne, no ja pierdzielę, kurde no. Ach. Dobra, teraz tak w skrócie podsumujemy sobie serię, no. Ogólnie ściszę sobie troszeczkę. Gra ogólnie bardzo fajna, wciągająca. Przeszedłem ją gdyby co na dwa podejścia. Yy, nagrywałem, no dlatego się nie mogę odnieść do waszych komentarzy, bo... No, no, po prostu. Już przeszedłem. Yy, no, straszne to nawet było czasami. Ale za dużo potworów, zdecydowanie za dużo. Nie było tak klimatycznie jak w Amnezji. No. Jezu, Chris Walker. Widzicie? Wyświetlił się. Shimuver Miller. Zabiję cię, koleś. Zabiję cię. Kim ty jesteś? Grubym. Dobra, ale gruby nie żyje, więc bawmy się. No i w ogóle, jeżeli wam się seria spodobała, nie zapomnijcie załapkować wszystkich filmów, skomentować. Wiecie, komentarze, statystyki i tak dalej. No. Mm. No dobra, no to kończymy. Piszcie, jaką grę byście chcieli zobaczyć następną. Postaram się wkleić w komentarzu link do ankiety. No i tam będzie kilka. Najprawdopodobniej następny będzie Outlast Whistleblower. Ale to już kiedy indziej. Na razie, cześć!